Chociaż wydawać by się mogło, że magia w grach wideo już nie istnieje, w tym odcinku jednak poczarujemy trochę. Razem z Michałem Walkiewiczem porozmawiamy przede wszystkim o Hogwarts Legacy, Hi-Fi Rush, Resident Evil 4 i oczywiście Nintendo Direct. Michał, zacznijmy może od tej magii, która runęła na nas jak grom z jasnego nieba w bardzo rytmicznym też tempie. Hi-Fi Rush. Jak ci się podobało? Ja pisałem recenzję, więc pozwól, ja będę tym przepytującym.
Może zacznę od tego, że nasz kolega Marcin Dąbkowski <laughs> poszedł do Bethesdy i bum, <laughs> pojawia się pretendent do tytułu gry roku od razu.
Dokładnie. Przypadek? Nie sądzę.
I od razu oryginalna forma promocji, no bo jednak gra zapowiedziana rano, wypuszczona wieczorem. Bardzo dawno coś takiego się nie zdarzyło, nie? Bo to jest taki relikt trochę lat 90., przełomu wieków, że tego rodzaju marketing jeszcze przechodził, nie? To znaczy jeszcze kanały komunikacyjne różne były na tyle mało drożne, że dało się coś takiego zrobić. No i to mnie chyba najbardziej ucieszyło, że da się wciąż dzisiaj w ten sposób wypuścić grę, fantastyczną grę, grę, która jest jedną z kandydatek już do gry roku, no i grę, która absolutnie posprzątała konkurencję w postaci Forspoken, czyli pierwszego dużego ekskluzywu na konsolę PlayStation 5. No Hi-Fi Rush, rytmiczny slasher w zasadzie, czy rytmiczny beat'em up, czyli gra tematyzująca to, co jest istotą beat'em upów i slasherów, czyli właśnie rytm. Nasz szef tutaj pozwolił sobie na taką konkluzję, że na podstawie Hi-Fi Rush zrozumiał, na czym polegają w zasadzie slashery, że są w zasadzie grami rytmicznymi.
Okej.
Tutaj mamy to wyciągnięte na wierzch. Fantastyczny soundtrack, fantastyczny świat chodzący do jednego bitu, świetna oprawa graficzna, no super gra. Ona jest chyba tak na krawędzi AAA i produkcji AA.
Tak, bo to wygląda właśnie jak produkt taki stworzony z miłości, bo faktycznie John, z którym miałem okazję rozmawiać i wywiad jest oczywiście na Filmwebie do obejrzenia, podał dużo inspiracji takimi tytułami, który grał wcześniej i mówił, że to jest gra, którą on zawsze chciał zrobić i to widać, to czuć, że ta gra jest tak dopieszczona, to jest taka, tak jak mówisz, między AA a AAA, ale mimo wszystko gra się w to tak dobrze, to jest tak idealnie wszystko zrobione. Ja jestem pełen podziwu dla studia, które zrobiło wcześniej same horrory praktycznie i nagle wypuszczają kolorową, rytmiczną gierkę akcji, która, tak jak mówisz, szturmem zdobyła serca graczy.
No tam są wszystkie takie szlachetne cechy, które generalnie są w odwrocie, nie? Na przykład to, że żaden pomysł się praktycznie nie powtarza, nie?
Mhm.
Że gra za każdym razem rzuca coś nowego. Że tak jakby każdy nowy etap wprowadza jakąś taką rzecz, która no, zostaje w teorii w tej grze, nie? Ale w praktyce jest jakoś cały czas obracana i modyfikowana i tak dalej. Fantastyczna gra. Myślę, że no też odsyłająca do czegoś, co dzisiaj też się robi popularne, nie? Czyli do takich prostszych czasów gamingu.
Dokładnie.
Do jakichś takich, raczej do tej nitki gier arcade'owych, do tego nurtu, który się tak naprawdę robi coraz silniejszy i staje w opozycji do tego nurtu story, jeśli możemy sobie pozwolić na takie, no to bardzo jednak na ten generalizujący podział. Natomiast no bardzo się cieszę, że coś takiego wyszło. Nie wiem, czy to będzie element jakiejś dalszej strategii Microsoftu, Bethesdy. No Starfield <laughs> raczej tak nie wyjdzie już.
To możemy założyć, ale jeśli będzie więcej takich tytułów, to kto wie, czy na tym polu bitwy sytuacja się nie wyrówna, nie? Może to jest jakiś pomysł.
Oby tak było.
No Sony znalazło swój pomysł w postaci wysokiej jakości gier z ludkiem zza pleców. <laughs> Z dobrą fabułą i ludkiem zza pleców.
<laughs> To trochę tak. Sony Game Generator.
Mówię to w sposób pejoratywny, ale to jest komplement. No, zrobili na tym kapitał i to były świetne tytuły. Więc jeśli teraz Microsoft ma coś w zanadrzu, jeśli coś takiego jak Hi-Fi Rush jest elementem tego arsenału, no to super. To graczom pozostaje się tylko cieszyć.
Czekamy na więcej. Jaka twoja ocena?
No ode mnie dam 9. No to jest na pewno, to będzie jeden z moich kandydatów do gry roku.
Mamy dwie dziewiątki w takim razie, czyli mocna polecajka od nas.
Rockstar move, Chai.
Ale Hi-Fi Rush to nie jest taki jedyny tytuł, który został zapowiedziany podczas konferencji i wypuszczony chwilę po niej, bo wczoraj mieliśmy, wczoraj, no nagrywamy to w czwartek, więc odbył się Nintendo Direct i w końcu <laughs> Metroid Prime, ale nie Trilogy, tylko Remaster, który już jest dostępny cyfrowo.
No tak, no, fantastyczna gra, jedna z największych gier w historii. Remaster bardzo dobry. No myślę, że wiadomo, no chcielibyśmy tego czwartego Prime'a, ale jak sobie tak spoglądałem na jakość tego remastera, to myślę, że wygląda przepięknie i to jest bardzo, bardzo fajny prezent ze strony Nintendo.
Wygląda przepięknie.
No oprócz tego Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Ja jestem rozczarowany, szczerze mówiąc. To znaczy fajnie, że zachowali tę datę premiery, która była wcześniej, ale jak na...
Ale nie pokazali nowego Switcha przy okazji, więc to jest chyba problem.
<laughs> No właśnie, tak. Tym jestem rozczarowany, ale nie, tak całkiem poważnie. Gra, która wychodzi w maju, dostaje mniej czasu na prezentacji niż gra, która wychodzi w lipcu, czyli Pikmin 4. I
Cały czas nie mogę uwierzyć, że to jest wersja ze Switcha, to co pokazują.
za dobrze to wygląda.
<laughs> Za dobrze to wygląda. No cóż, no Tears of the Kingdom. Brytyjczycy ich nienawidzą. Nienawidzą tej nazwy. Zobacz jak. <laughs> Prawdopodobnie ostatnia duża gra na Switcha. Cały czas jakaś taka iskierka nadziei, wiem, gdzieś tam sobie skacze, że może bliżej premiery się okaże, że to będzie coś cross-platformowego, nie? Że może na jesieni <laughs> będziemy mieć nowy sprzęt. Oczywiście niczego nowego się nie dowiedzieliśmy. No ale co, no więcej tego samego, pewnie mnóstwo jakichś fajnych nowych bajerów gameplayowych. No to będzie, pewnie nie będzie to już tak rewolucyjne, no bo Zelda jednak troszkę zmieniła ten krajobraz, jeśli chodzi o gry z otwartym światem. A w tym przypadku nie będzie tak łatwo. Czekam, wypada czekać, trzeba czekać, na pewno będzie to dobra gra, może tak.
Tak, to nie mamy wątpliwości. Tutaj jest trochę nowości tych wprowadzonych, pokazanych na tej prezentacji, chociażby jazda tymi pojazdami, czy latanie też pojazdami, także to jest ciekawe. Ale tak jak mówisz, tutaj takiego dużego powiewu świeżości nie będzie jak w przypadku Breath of the Wild, no bo tam to było faktycznie wywrócenie trochę do góry nogami tego wszystkiego, ale nie wiem, co sądzisz właśnie o wspomnianych przeze mnie Pikminach, bo ja niesamowicie czekam.
Nie mam zdania o Pikminach i nie mam zdania o Advance Wars, które Mają swoje oddane grono fanów. Jacek za kamerą aż podniósł głowę. Nie wiem, czy gra w węża akurat, czy coś w każdym razie. No nie wiem, to po prostu są serie, z którymi nigdy nie dorastałem, nie dojrzewałem, nigdy nie miałem z nimi dłuższej styczności. Wiem, że są kochane i tak dalej, ale trudno mi się tutaj wypowiedzieć.
Pożyczę ci Pikminy trójkę na Switcha, są fantastyczne.
Być może powinno mi... Dziękuję. Może powinno być mi wstyd. Na razie nie jest, ale jeśli okaże się, że minąłem się z arcydziełem, to będzie.
Nie no, z Advance Wars to jest ciekawy case, no bo gra została opóźniona w zeszłym roku przez wybuch wojny w Ukrainie i teraz Nintendo kończy konflikty, koniec wojny, macie przestać się bić, 28 kwietnia, 20 kwietnia wychodzi Advance Wars nagle. Musieli tę grę wypuścić.
No tak, chociaż <laughs> nie jest to najlepsza decyzja. Z drugiej strony Activision nie ogląda się na światowe konflikty w momencie, gdy daje kolejne odsłony Call of Duty, więc
To prawda. No ale co do tego Directa jeszcze, mogę ci opowiedzieć o czymś, co cię na pewno zainteresuje, bo grałem wczoraj w Resident Evil 4. Wiem, że bardzo czekasz, będziesz zresztą recenzował i no, Michał, no oni to znowu zrobili.
musisz zdefiniować, co masz na myśli, mówiąc znowu, bo po drodze był Resident Evil 3, który jest powszechnie uważany jednak za dość kiepski, kiepski remake.
Właśnie, tak. Tak, ja się z tym zgadzam. Mam na myśli dwójkę oczywiście, która była świetna.
No tak, no trójka jest, mnóstwo frajdy miałem z obcowania z trójką, natomiast trójka ma ten problem, że jest trochę DLC do drugiej części, natomiast bardzo dobrym DLC. Ja wstawiłem chyba ósemkę w recenzji. No jeśli chodzi o czwórkę, no to cóż, no to Capcom się mierzy z arcydziełem, tak? Czwórka, trudno powiedzieć, że ona się dobrze zestarzała, ona po prostu cały czas jest relatywnie nowoczesną grą, która wyszła na wszystkie możliwe platformy, można nią zagrać na lodówce, na kiełbasie, generalnie na wszystkim.
<laughs> To prawda.
Pomysł jest karkołomny, no ale kolejne materiały wypuszczane z tego Residenta pokazują, że Capcom podchodzi do tego poważnie. Przede wszystkim, że się cofamy do jakichś takich protozałożeń tej gry, czyli jednak, że powinna być horrorem. Od oświetlenia przez setting, który jest znacznie mroczniejszy, chociaż teoretycznie no, jest to remake, więc wszystko idzie tym samym fabularnym torem, no to jest tam dużo zmian, przesunięć. Był deszcz, pokazywali deszcz, bo deszcz jest jakimś przedmiotem sporów internetowego, że ponoć
Nie. Deszczu nie było, ale i tak było świetnie. Miałem okazję ograć tę pierwszą sekwencję, to wejście, gdzie znajdujesz się w tym domku w lesie, później idziesz do tej wioski. Te zmiany są widoczne już tutaj. Ten domek jest znacznie większy. Przeciwników jest tam 4 razy więcej niż ten jeden samotny dziad przy tym ognisku. Gra wprowadza cię w te wszystkie mechaniki, ale też nie wszystko ci tłumaczy. Tutaj kwestia tego, jak był przygotowany build, czy tak będzie finalnie to wszystko wyglądało, bo zabrakło chociażby tej scenki, jak Chris wjeżdża do tej wioski.
Leon.
Leon, tak, racja.
Leon.
Leon. <laughs> Jakie faux pas. Leon wjeżdża do tej wioski i później kwestia samej tej sceny w tym miasteczku, gdzie kończy się to dzwonem.
Valbon.
Tutaj też jest to odwzorowane praktycznie 1 do 1, z drobnymi różnicami. Jest mroczniej, jest bardziej krwawo i faktycznie czuć to, co mówisz, ten klimat horroru. Oświetlenie robi mega robotę i jest bardziej drastycznie.
Będzie dobrze. Wydaje mi się, że po trójce, która była, jest problematyczna jakoś cały czas i tak jakby mając świadomość, że jednak no, ja się nie będę upierał, że Resident Evil Nemesis był w ogóle dobrą grą, nie? Oryginał. Tutaj no nie ma tej wątpliwości. Jest jedna z najważniejszych gier w historii, jeden z najlepszych Residentów i tak dalej, i tak dalej. Nie? Gra, która mnóstwo zmieniła w grach, mnóstwo trendów wyznaczyła i tak dalej, więc wydaje mi się, że tutaj nie ma innej drogi. No muszę to zrobić stosunkowo wiernie no i przede wszystkim musi być podobna ilość kontentu i tak dalej, i tak dalej.
O, myślę, że tu nawet tego będzie więcej, więc
No dobrze, no cały czas się jaram, cały czas się ekscytuję.
ja tak samo, także mocno czekamy i zobaczymy, co z tego będzie.
Zazdro. Hokus pokus, czary mary, teraz ja prowadzę checkpoint. Jezus Maria. To było to albo Harry Potter. Nie wiedziałem, z którego suchara skorzystać. Słuchaj, ja nie grałem w Hogwarts Legacy i powiem ci tak, nie planowałem w to grać, ponieważ z Harrym Potterem mam troszkę tak jak z Awatarem.
Ja wiem.
Odczuwałem bardzo dużą przyjemność czytając książki, oglądając filmy. Odczuwam bardzo dużą przyjemność oglądając Awatara pierwszego i drugiego, natomiast obydwa światy są dla mnie fundamentalnie nieinteresujące. Znaczy nie wiem, jak wyjaśnić ten paradoks. Po prostu jak wracam do domu na przykład, ostatnia rzecz, na którą mam ochotę, to czytanie więcej o lorze tych opowieści, zagłębianie się w to, dłubanie. A to jest główny sposób, w jaki ja generalnie się kontaktuję z popkulturą. Nie? I te dwie serie są jakoś z tego wyłączone. Oczywiście pewnie znalazłoby się więcej, Władca Pierścieni też i tak dalej, do pewnego stopnia Gwiezdne Wojny. Natomiast z tego powodu w ogóle mnie ta gra nie interesowała przed premierą, ale potem zacząłem sobie troszkę oglądać gameplayów i czytać recenzje i tak dalej. I muszę przyznać, że jestem odrobinę podekscytowany. No więc jak jest?
No proszę.
Przede wszystkim o tą formułę RPG bym chyba spytał najpierw, bo to był dość taki karkołomny pomysł, nie?
Jest bardzo ograniczona tak naprawdę, bo ta formuła RPG ogranicza się do tego, co większość gier teraz ma, nawet shootery, czyli tego, że zbierasz ekwipunek, możesz go ulepszać, możesz wyposażyć swoją postać w legendarną czapkę albo rzadką, czyli no, tak naprawdę
Możesz zmieniać szkoły, czy jak na przykład jak już trafisz do Gryffindoru, to...
nie, wszystko musi być zgodne, wiesz, z założeniami tego świata, tak, zostajesz w konkretnym domu i tyle.
A, czy już jesteś w Gryffindorze do końca?
Natomiast jeśli chodzi o same jeszcze kwestie RPGowe, no to oczywiście levelujesz, dostajesz doświadczenie za pokonanych przeciwników i wykonane zadania. Dostajesz punkty talentów na konkretnym poziomie i możesz dzięki temu wzmacniać swoje czary, swoją postać, więc jest tak bardzo, bardzo podstawowo, jeśli chodzi o warstwę RPGową, no bo w tej grze nie masz wyborów żadnych moralnych chociażby i to jest moim zdaniem jedna z takich bolączek tej produkcji, o ile można to tak nazwać, no bo umówmy się, to jest świat, w którym są zaklęcia niewybaczalne, takie jak znane Avada Kedavra. To są czary, których się nie używa i to bardzo mocno wpływało na moralność i postrzeganie takich osób, takich czarodziejów w świecie Harry'ego Pottera, Tutaj możemy w zasadzie latać po całym tym otwartym świecie dookoła i Avada Kedavra, Avada Kedavra, Avada Kedavra, albo Crucio, Crucio, Crucio.
No tak. Zabijać wszystkich.
I nic nas za to nie czeka.
Dobrze. No, klei się to jakoś z definicją RPG-a. Powiedz mi taką rzecz, czy możesz latać na hardodziobie?
Możesz mieć swojego gryfa, tak, jak najbardziej, ale no nie nazywa się on tak, więc
Czy możesz być bramkarzem w Quidditchu?
możesz grać w Quidditcha jak najbardziej.
Czy możesz pić piwo w...
Jak najbardziej jest.
To nie wiem, chyba mi się skończyły pytania.
Możesz
<laughs> Nie, dobra.
latać, zwiedzać cały ten świat, no.
Słyszałem, że generalnie są tam jakieś takie problemy techniczne, nie? Z tą grą. Może troszkę jeszcze o wizualiach, nie? Bo to jest chyba w miarę istotne.
Generalnie to nie jest najładniejsza gra, jaka się ukazała w ostatnich latach. To nie jest jakiś niesamowity świat, który cię powali swoim pięknem. Jest bardzo ładny, jest bardzo dopracowany. To jest dalej Unreal Engine 4, z tego co pamiętam, więc dalej dobry silnik, ale nie jest przełomowy i czuć tutaj to, że ten tytuł jest międzygeneracyjny. W tle gdzieś się majaczy wersja na Switcha, co w ogóle dla mnie będzie totalnym absurdem, bo faktycznie są drobne problemy, głównie jednak z tego co słyszałem na PC, optymalizacja na komputerach trochę leży, będę jeszcze to sprawdzał.
Mhm.
Natomiast na PS5 jest tryb zrównoważony, jeśli masz telewizor, który ma 120 FPS-ów i VRR, to możesz to włączyć. Powiem Ci, że nie zauważyłem większych problemów, gra wyglądała bajecznie i naprawdę świetnie się bawiłem. Ja sam byłem w szoku, bo ja nie wierzyłem, przypomnijmy, że to jest studio Avalanche, ale nie to Avalanche, tylko to, które robiło na przykład Disney Infinity 3.0, które nie ma żadnego dużego dorobku i porwało się na stworzenie tak dużej gry, o której fani marzyli, więc naprawdę wzięli na barki sporo.
No tak.
I mogę z całą pewnością i przekonaniem powiedzieć, że udźwignęli to. Dali radę i dowieźli tytuł, który teraz no, jest jakimś absolutnym hitem. Jeszcze nie ma premiery dzisiaj, chciałbym przypomnieć, bo teraz grają ludzie, którzy mają wersję deluxe, ale gra już teraz, jeśli chodzi o tytuły singleplayerowe na Steamie, stoi tylko za Cyberpunkiem, jeśli chodzi o liczbę graczy jednocześnie i jest największym otwarciem Warner Bros., jeśli chodzi o gry.
No bardzo dobra. No dobrze, to ostatnie pytanie. Do jakiego domu się dostałeś?
No tutaj cię zaskoczę, bo teraz przypisało mnie do Gryffindoru, ale gram drugi run już na PC-cie i będę chciał do Slytherinu.
Szlachetny, odważny Kuba Karaś z Gryffindoru. Ja się nie wypowiadam, no ale chyba z tego, co widzę, to polecasz i jesteś na tak.
Tak, polecam i myślę, że ta przygoda cię jeszcze prędzej czy później czeka.
The legacy of Hogwarts.
Trochę poczarowaliśmy w tym odcinku i jestem ciekawy, co wy wyczarujecie w komentarzach. Myślę, że jak zwykle nas nie zawiedziecie.
Avadę Kedavrę zmultiplikowaną.
Dokładnie. Tak, na pewno nas to czeka.
Oglądaliście Checkpoint, Kuba Karaś, Michał Walkiewicz. Do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.